Wiara jako warunek przyjmowania i udzielania sakramentów świętych. Przyjmowania, jeśli nie wierzysz, to nie przystępuj do żadnego sakramentu. Możesz mieć w kościele sakrament ślubu, na to się Kościół zgodzi, ale ty się musisz zadeklarować jako ateista, niewierzący, czy będzie to ślub wierzącej z niewierzącym. Wiara jako warunek udzielania a sakramentu udziela w imieniu Boga kapłan. Czyli jak kapłan nie widzi przesłanek wiary, ma prawo zatrzymać proces, moi drodzy, udzielania komunii, znaczy sakramentów świętych. Dziś to jest zapomniane, niechby któryś kapłan nie chciał udzielić sakramentu bierzmowania, gdzie nie ma totalnie żadnych przesłanek. Kuria mu nakaże, bo ludzie jeżdżą, piszą wszystkich. Wszystkie prosiaki, barany dziś się dopuszcza do sakramentów, bo jest taki terror. Taki zastosowany terror wobec Boga, a przy okazji wielu świętych i dobrych kapłanów z tego powodu cierpi. Bo przychodzi pismo w imieniu posłuszeństwa, udziel mu sakramentu bierzmowania. Jak nie, to nie będziesz proboszczem. Więc, moi drodzy, następuje zjawisko bałwochwalstwa, profanacji i katowania Boga na naszych oczach za przyzwoleniem instytucji kościelnej, która jest przekonana, że jak dopuści wszystkich do jakiegoś sakramentu, że kościoły będą pełne. Ten jednak, kto nie wierzy, niech się nie zbliża do świętych sakramentów, aby nie był potępiony.